Wiemy, że dużym problemem w firmach jest to, żeby szybko zadzwonić do klienta. Persony A I mogą napisać do klienta na WhatsAppie, na Messengerze, na mailu trzydzieści sekund od pojawienia się tego leada, rozgrzać go, przedstawić mu ofertę, przedstawić cały zakres usług, odpowiedzieć na pytania językiem naturalnym, ludzkim, dzięki czemu dużo szybciej możemy dokonać konwersji i takiego leada umówić do działu sprzedaży lub umówić nawet już gotowe spotkanie z takim człowiekiem, bo persony A I mają integrację z systemem do umawiania spotkań Calendly.
Rewolucjonizujemy to, w jaki sposób działa dzisiaj komunikacja z klientem, jak rozgrzewamy nowych klientów, jak przedstawiamy ofertę nowych klientów, ale także wprowadzamy sztuczną inteligencję do helpdesku, wsparcia klienta czy onboardingu wewnętrznego firmy, co całkowicie zmienia cały proces, który dzisiaj był całkowicie powierzony ludziom odpowiedzialnym za te procesy. Dziś możemy to automatyzować i tym samym obniżać koszty.
W tym momencie sprzedawca na telefonie, on nie musi już kwalifikować tego leada. On nie musi poświęcać swojego czasu cennego na to, żeby zbadać, czy w ogóle jest sens rozmawiać z danym klientem. W tym momencie, wdrożając personę A I, ona to wszystko może zrobić za nas. Efekt tego jest taki, że dostajemy zakwalifikowanego, gotowego leada do kontaktu i w taki sposób możemy w zasadzie uzyskać jeszcze większą skuteczność naszej pracy, oszczędzając nasz czas i pieniądze, które przedsiębiorstwo z kolei wykłada na koszty takich pracowników.
Jestem zadowolony w ogóle z perspektywy dialogu z organizacjami. My jako Quantum Neuron poprzez projekt A I w biznesie by Quantum Neuron, bo jest to projekt dedykowany, konferencyjny, debatowy, to jestem zadowolony, że taki dialog następuje. Dla nas jest to niezwykle istotne z perspektywy też pracy nad produktem, o czym nas biznes informuje, o swoich potrzebach, o tym, jakie ma potrzeby twardy przemysł.
Mamy możliwość wykorzystania Person A I od Quantum Neuron. Persony te mogą generować leady za pomocą komunikacji na Messengerze, na Instagramie, na WhatsAppie, na mailu. Korzystamy z tego, używamy tej technologii.
Jest to coś niespotykanego wcześniej. W tej chwili jesteśmy w stanie dopasowywać naszą technologię, nasze persony A I praktycznie dla każdej branży i każdych potrzeb klienta. Myślę, że w kontekście wiedzy i edukacji musimy jeszcze wiele wykonać, natomiast widać zainteresowanie, widać chęć wdrażania naszej technologii.
My jako Quantum Neuron posiadamy własny kod, własną technologię, nie śpimy po nocach obecnie, rozwijając tą koncepcję. Mamy własny awareness intelligence, czyli świadomość A I. Jest to znacznie głębsze niż po prostu pewna automatyzacja z czatem G P T. I widzimy, jak istotna jest edukacja i właśnie też te debaty, ten dialog, który prowadzimy, jest niezwykle kluczowy w uświadamianiu przedsiębiorców, na czym polega skutecznie wprowadzenie A I nie tylko w formie technologii, ale w formie persony, czyli smart pracownika.